Outside there's a huge mess. You caught me getting undressed. I hope someone got my S O S.
Chcę to wbić? Jest! Tak jest!
Chciałem ci to zabrać, ale coś jakieś krzywo poleciałem. Całym.
Co za... Co za brudas?
Mówię, jakoś krzywo poleciałem, nie wiem czemu.
Patrz na to, patrz, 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 patrz. Pum! Tak!
Ale ładne, ładne, ma, ładne okienko.
Ach.
Tu drifta zrobimy w tym momencie, teraz.
No.
Gdzie, o, widziałeś?
<laughs>
W T F, jak się nakręcił ładnie.
Lol.
O ja. Zarąbiście, Kuba.
<laughs> Tylko że ja chciałem wbić jak coś. Specjalnie się tu przymierzałem, żeby to wbić.
Aha. <laughs> A, bo ty na lewo pojechał.
Daj mi to. No, no ty chyba brudny jesteś. Nadi, no, ale tak się nie bawimy, no. No ale już mówię ci, że ja wbijam.
Ale jak cię wypchnąłem chamsko, o ja.
Ja biorę.
A.
<laughs>
Serio dwanaście dwa, no chyba żartujesz.
No dawaj, puść to, puść to, puść to, puść to.
Robić.
Siedem. Bierę, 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 biorę. Aj, prawie.
Moja, moja, moja. Moja, moja.
A, sorry. <laughs>
O jest. Co tu się stanęło? No nie, no nie. Dawaj, dawaj, dawaj.
No, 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 no nie.
Ale zobacz.
Co? Dobre.
Zobacz na to, de.
Co to było?
No, no, no. Bez, już nie miałem boostu, zobacz. A nie, podniosłem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
A ty tam boczkiem, zobacz jeszcze.
Ja.
No.
Biorę, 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 biorę. A! Co to się stało? Oni wzięli. Tak jest, tak jest!
Zrobisz to, zrobisz to za...
Nie! No nie.
Nie. Nie.
Tak?
Nie.
Prawie! Co to było? <laughs> Nie zdążyłem, ty. Dałem radę.
Zobacz, zobacz, zobacz na mnie, zobacz na mnie, zobacz.
Co ty robisz?
O nej.
Nie zdążyłem, nie dałem rady.
Co ty to zrobiłeś? Nie wiesz.
<laughs> To było...
Co? Co?
Bo tutaj dotknąłem i później oni to dobili, patrz, ty, ty, ty gdzieś tam jechałeś, patrz, jechałeś, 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 jechałeś i patrz.
Dobra. To na mnie, ja to ja.
<laughs> Ta gra jest piękna, no. Kurde, mają to. Nie mają, nie mają, nie mają! Jest! Nie! Niepotrzebnie skoczyłem.
I tak już w zasadzie możemy czas brać i wiesz.
Spójrz na to, spójrz na to, spójrz na to. Niepotrzebnie skoczyłem chyba.
Jeszcze ja. Bronić, nie.
Mogłem nie skoczyć, mogłem po prostu pojechać do tyłu. No bierę.
Od boku.
O, tutaj podanie, a ja... O, no to czekamy.
Ale na dachu nie mogłem wstać, nie wiem czemu.
Ja wezmę, ja wezmę. Nie, nie wezmę. No!
Nie! Ty kurde, Adi! <laughs>
Joystick mi się zablokował, no shit, jak ja nienawidzę tej gałki, no.
Tak by wyleciało, ale dobra. Patrz, ja tutaj wbiłem.
Nie, mi się wydaje, że nie, zobacz, ten leci.
No wyleciało, wyleciało, patrz, wyleciałoby. Tylko ty dotknąłeś, no nie!
No.
Dzięki. Adi. <laughs> Patrz, on to odbił, a ty się sił. <laughs>
Cichaj to, ja biorę.